Wczoraj rząd obradował nad ustawą zmieniającą ustawę o Centralnym Rejestrze Umów. Po raz pierwszy taka ustawa została przyjęta w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i od tego czasu czekamy na wdrożenie Centralnego Rejestru Umów. Instrumentu, który pozwoli nam, mieszkańcom, obywatelom zajrzeć do wydatków w samorządach, w ministerstwach i zobaczyć, jak wydawane są publiczne pieniądze. Niestety wprowadzone wczoraj zmiany podwyższają obowiązujący obecnie próg pięciuset złotych dla umów, które mają być publikowane dwadzieścia razy do dziesięciu tysięcy złotych. Ponadto po raz kolejny przesunięto termin wprowadzenia rejestru na, z, z pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku na dwa tysiące dwudziesty siódmy rok. To kolejna tego typu zmiana. Uważamy, że jest to niepoważny sposób traktowania osób i podmiotów, które szykują się do tej zmiany, które przygotowują procedury i które po prostu czekają na szczegółowe informacje dotyczące tego, jak rejestr ma funkcjonować. Nie chodzi tylko o ustawę. Ustawie ma towarzyszyć również rozporządzenie, no i na jego temat nie mamy kolejnych informacji. Skandaliczna jest również inna zmiana dotycząca terminu publikowania umów w rejestrze. W pierwotnej wersji projektu było to czternaście dni, czyli ten termin pokrywał się z terminem w ustawie o dostępie do informacji publicznej. Obecnie ten termin będzie wynosił trzydzieści dni. Obawiamy się, że obywatele pytający o umowy będą informowani, że mają zaczekać, aż dana umowa zostanie opublikowana w rejestrze umów. Tymczasem nieraz, y, termin opublikowania danej informacji jest kluczowy i może być bardzo istotny lokalnie przede wszystkim. Co jeszcze ważnego? Y, z przeprowadzonych przez nas, y, badań na początku tego roku wynika, że próg tej wysokości sprawi, że ponad siedemdziesiąt procent umów lokalnie nie będzie widocznych. Y, no i to jest bardzo zła wiadomość. Nie rozumiemy, dlaczego rząd boi się jawności, dlaczego nie możemy mieć fajnego i sprawnego rejestru umów na miarę dwudziestej gospodarki świata i dwudziestego pierwszego wieku.